Cześć kochani, witam was serdecznie, tym razem nie we vlogu, a we vlogmasie. Zaczyna się grudzień, każdy teraz będzie nagrywał jakieś vlogmasy i w ogóle, także to jest najlepszy taki czas właśnie vlogmasowy. Ile vlogmasów mi się uda nagrać, nie mam pojęcia, nie chcę nic obiecywać, ale mam nadzieję, że uda mi się troszkę ponagrywać, także zacznijmy ten temat po prostu. Trzeba jakoś w te vlogmasy wejść. I wiecie, od czego ja zaczęłam? Od sprzątania, bo muszę sobie ogarnąć tutaj wszystkie rzeczy, które, wiecie, miałam pochowane i w ogóle. Wyciągnę sobie dzisiaj te rzeczy świąteczne, dekoracje i w ogóle. I po prostu co mi będzie trzeba, jeszcze to dokupię ewentualnie, aczkolwiek już mi się nazbierało tych świątecznych rzeczy, nie ukrywam. Także sobie przejrzymy w tym vlogmasie właśnie rzeczy świąteczne, a w kolejnym vlogmasie będziemy stroić moje mieszkanie. Let's go! Witam Was, kochani, w dniu drugim. Witam Was we vlogmasie. Witam Was serdecznie. Zaczął się ten piękny sezon vlogmasy. I w tym vlogmasie zrobimy sobie przegląd świątecznych rzeczy, które uzbierały mi się od tamtego roku. Parę dokupiłam w tym roku, ale tylko parę, bo powiem Wam szczerze, że nie przykładam tak bardzo uwagi, żeby, wiecie, żeby po prostu mieć tutaj w cudzysłowie nasrane, wiecie, takimi świętami, bo po prostu ja na święta jadę do siebie, do domu, a tutaj po prostu chcę mieć taki świąteczny klimacik, także po prostu zapraszam Was do oglądania! Dobra, siedzimy sobie ładnie, pięknie, wygodnie na kanapie i robimy sobie przegląd tych właśnie moich świątecznych rzeczy. Także tutaj pierwszą rzeczą to jest po prostu wycieraczka z tamtego roku. I ona jest naprawdę bardzo w dobrym stanie. Także sobie ją położymy tutaj przy drzwiach. Kolejną rzeczą, ja chyba jeszcze miałam gdzieś taką podkładkę, o, czerwoną i dokupiłam jeszcze w tym roku, także zaraz muszę sprawdzić, muszę wszystko sobie powyciągać jeszcze, ale taką świąteczną. Kupiłam sobie jeszcze kapcie. Takie fajne w ogóle, takie cieplutkie, takie mega lubię i w ogóle fajnie, bo tutaj pod spodem mają takie, wiecie, takie te, no, że nie będę się ślizgała ani nic, więc fajnie. Lubię takie kapcie, aczkolwiek ja już swoje ulubione kapcie mam. <laughs> Jeszcze kupiłam w tym roku sobie taki kubeczek. Mega cute w ogóle, mega, mega szybkie ASMR. Mega cute. I też taki świąteczny, także fajnie. Ja ogólnie Wam tak szczerze powiem, tak naprawdę szczerze, że mimo to, że mieszkam sama, tych rzeczy naprawdę mi się uzbierało, wiecie, mega dużo, mega, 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 mega dużo. Ale jedziemy dalej z tematem. O, to jest chyba bieżnik taki. Tak. Bieżnik na stół. Czerwony. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że ja w tym roku niedawno <clears throat> kupiłam też właśnie, w Pepco w ogóle kupiłam taki bieżnik, taki w takie jakby piernikowe domki i w pierniczki. Także będę miała dylemat życiowy, czy położyć czerwony, czyli taki standardzik, czy lepiej zaszaleć i położyć pierniczki, aczkolwiek może to sobie jeszcze zostawię, bo i tak mam dużo takich czerwonych rzeczy, więc to chyba będzie lepiej mi pasowało, aczkolwiek zobaczymy jeszcze. Albo możecie dać znać po prostu w komentarzach, który założyć na stół. Czy lepiej takie pierniczki, czy taki standardzik i czerwony. O, kolejna czerwona podkładka, aczkolwiek ona jest okrągła i trochę zgięta, ale się wyprostuje. Też jest taka świąteczna. Opaska. Ja chyba w tamtym roku sobie ją kupowałam w ogóle do przedszkola. Albo wiecie co? Zaszalejmy. A co to? To jest w końcu vlogmas. Kolejną rzeczą. Okej. Nie mam pojęcia, skąd ja mam to, ale dobra, chyba kupowałam w tamtym roku. Aczkolwiek będę miała na vlogmasy, kochani, na vlogmasy będę miała. Fajnie, fajnie. Tu w ogóle jakiś sznurek mam, ja nie wiem. Nie wiem, kochani. Aha, bo tutaj chyba miałam takie po prostu te, dobra. Taką jakby w ogóle do włosów i nie wiem, czemu ja mam tutaj w świątecznych rzeczach, nieważne. Ale przyda mi się, może w tym roku sobie założymy tą kokardunię. W tamtym roku też miałam ją w ogóle w przedszkolu. Aha, bo tu są takie bardziej te, dobra, dobra, to poczekajcie chwilkę. Lecimy dalej, kochani, lecimy, lecimy, nie zatrzymujemy się. W ogóle, jeszcze jak słyszycie, ja jestem chora. Ja mam chore gardło, mam zatkane w ogóle nos, zatoki, wszystko, ale daję radę. Żyję jeszcze. <clears throat> Kolejną rzeczą to jest w ogóle taki piękny aniołek. W ogóle dostałam to od mojej koleżanki z pracy. On jest naprawdę przepiękny. Mam nadzieję, że widzicie. Jest naprawdę przepiękny. Przepiękny jest.
Ups, poczekajcie, bo ja tutaj mam wszystko pomieszane. Tutaj mam takie gałązki. W ogóle tutaj mam dużo takich rzeczy już stricte, wiecie, takich naprawdę tych. Pięknie się mienią w ogóle. Świecą się pięknie. Choineczka, taka piękna, malutka. Mega cute. Tutaj mam kolejne takie, taką ozdóbkę do wazonu. Właśnie będę musiała chyba te kwiatki wyciągnąć sobie. Te, co dostałam od Wiktorii i po prostu będę musiała sobie tutaj schować te moje takie, wiecie, świąteczne pierdółki. Bo dużo tutaj mam takich, wiecie, tych, o, kolejną mam taką, wiecie, w ogóle to dostałam od rodziców, sobie wzięłam, ale jakby dostałam pozwolenie, to sobie wzięłam. Mega fajnie. Poczekajcie, bo ja muszę to wszystko powyciągać, bo mam tutaj takie po prostu bałagan, mam bałagan. Ogólnie tak powoli mogę wam powiedzieć, że no już jakby te moje dekoracje się kończą, ale ja naprawdę jestem z siebie zadowolona. Jeszcze muszę zobaczyć, bo jeszcze chyba mam coś jakby w worku, ale to zaraz sprawdzimy. Jeszcze tutaj mam w ogóle lampki, ale ich na pewno jakby nie zużyję, po prostu nie będę ich jakby korzystała w tym roku. Jeszcze chciałam wam pokazać takiego pierniczka, ale go mam w ogóle z tamtego roku, bo dostałam go akurat. I poczekajcie, ja jeszcze pójdę po jakieś tam rzeczy, bo na pewno coś mam. Poczekajcie, albo was zabiorę ze sobą po prostu. Lecimy, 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 kochani. Muszę... O, właśnie mówiłam, że coś mam i właśnie znalazłam. Oczywiście, że mam, a jak? Mam tutaj jeszcze... A, Boże, jaki ja mam tutaj bałagan. Bym wam pokazała, ale ja jestem przerażona tym bałaganem ogólnie de facto, ale zobaczcie tak na szybko, dobra? Bałagan, let's go! Dobra, wiecie co? Ja mam tutaj taki bałagan, mam takie wszystko miszmasz, że wyciągnęłam teraz lampki. Poplątane. Poplątane. Z takim w ogóle jeszcze łańcuszkiem. Będę musiała to później wszystko ogarnąć. Ale to już jakby nie na vlogmasie, żeby po prostu jakby wiecie, jakby nie marnować czasu. Ale tak zazwyczaj jest. Jak się sprząta po świętach, to po prostu się wrzuca, prawda? No, nie da się zaprzeczyć tego. Dobra, chyba ściągnęłam ten łańcuszek, więc fajnie. Się właśnie zastanawiam, czy w tym roku powiesić lampki, czy odpuścić sobie. Będę musiała po prostu zobaczyć, czy będzie mi się chciało je wieszać. A jak nie, to ten. To nie. Dobra. Później to ogarnę, bo naprawdę dramat. I ogólnie uwaga.
Moja choineczka, która żyje ze mną naprawdę i ja tą choinkę tak kocham, naprawdę kocham tą choineczkę. Ona jest mała, malutka, ale wiecie co, ja sobie stwierdziłam, że ja nie będę tutaj miała jakiejś choinki, nie wiadomo jakiej dużej, bo wiecie, bo mi się jakby nie opłaca po prostu. Ja mieszkam sama, mnie tu więcej nie ma niż jestem tak naprawdę i po prostu to jest taka moja choineczka, którą sobie położę tutaj z boczku i ona jakby jest i ona będzie się świeciła, będzie miała małe bombeczki i wiecie, i to się po prostu liczy. Dobra, ja tutaj wam powiem. O, dobra, mam, ściągnęłam ten łańcuszek, ten łańcuszek na pewno wykorzystam jakoś sobie. Lampki, zobaczymy, czy będzie mi się chciało je wieszać, aczkolwiek one są niebieskie, więc fajnie, tak czerwone, niebieskie, fajne, fajne, fajne. Zobaczymy, czy będzie mi się chciało. Druga taka malutka choineczka, mega. Tutaj mam takie w ogóle dwie choineczki. Cute. Cute, cute, cute. Taki reniferek drewniany. ASMR. Kocham ASMR. <laughs> Dobra, posłuchajcie, bo ja tutaj mam jeszcze coś. Coś tutaj mam, ale... O, tutaj właśnie wam mówiłam, że mam bombeczki, lampeczki na choineczkę. Także tutaj w tym woreczku mam wszystko na choinkę. A tutaj mam jeszcze takiego Mikołaja, no w ogóle no sobie go powieszę. Tutaj też takiego reniferka mam. W ogóle, no jak możecie zauważyć, dużo rzeczy mam takich naprawdę czerwonych. Ale czerwony się kojarzy ze świętami, prawda? A teraz po głowie wiecie, jaka piosenka mi chodzi? Nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas, tylko spójrz, ile miłości jest w nas. Dobra, i możecie dać znać w ogóle w komentarzach, na jakie vlogmasy czekacie najbardziej. Na czyje vlogmasy czekacie najbardziej. Dobra, lecimy. Ostatnie tutaj rzeczy, które mam. To jest tak. Oh my god. To akurat jakby no nie jest do mojego mieszkania, ale to jest dla psa mojej siostry. On lubi takie bardzo w ogóle, tutaj mam jakąś nitkę, co to jest? Takie wiecie, jak coś chrupie i tak dalej, to on lubi takie rzeczy, to mu kupiłam. Kupiłam sobie w ogóle Kupiłam sobie spodnie, jakby, no jako piżamka, wiadomo. Jako piżamka, bo vlogmasy będą też w piżamce. Także mam piżamkę, fajnie, muszę wyprać w ogóle swoją drogą, także fajnie, że wyciągnęłam to dzięki wam, bo nagrywam vlogmasa dla was. Aha, tutaj to też będzie jako na prezent. I tu ostatnią rzecz też mam na prezent, więc na razie no nie mogę wam pokazać, bardzo mi wybaczcie. Ale tutaj mam takie rzeczy też stricte w ogóle na prezent dla mojej przyjaciółki, która na pewno to ogląda. Także no nie mogę wam pokazać wszystkiego. Jeszcze wam chciałam pokazać, że ja mam z tamtego roku w ogóle takie mini świeczki też z Pepco. I ich praktycznie nie odpalałam. Tutaj jeszcze mam chyba w tamtym pokoju, będę musiała zobaczyć, ale mam takie trzy miniaturki. Czekajcie, bo nie wiem, czy będziecie widzieć. O, trzy miniaturki mam. I co? I te. A teraz po głowie wiecie, jaka piosenka mi chodzi? Nadeszły te święta, ten wyjątkowy czas, tylko spójrz, ile miłości jest w nas. Dobra. I możecie dać znać w ogóle w komentarzach, na jakie vlogmasy czekacie najbardziej. Na czyje vlogmasy czekacie najbardziej. Dobra. Lecimy. Ostatnie tutaj rzeczy, które mam. To jest tak. Oh my god. To akurat jakby no nie jest do mojego mieszkania, ale to jest dla psa mojej siostry. On lubi takie bardzo w ogóle, tutaj mam jakąś nitkę, co to jest? Takie wiecie, jak coś chrupie i tak dalej, to on lubi takie rzeczy, to mu kupiłam. Kupiłam sobie w ogóle, kupiłam sobie spodnie, jakby, no jako piżamka, wiadomo. Jako piżamka, bo vlogmasy będą też w piżamce. Także mam piżamkę, fajnie, muszę wyprać w ogóle swoją drogą, także fajnie, że wyciągnęłam to dzięki wam, bo nagrywam vlogmasa dla was. Aha, tutaj to też będzie jako na prezent. I tu ostatnią rzecz też mam na prezent, więc na razie no nie mogę wam pokazać, bardzo mi wybaczcie. Ale tutaj mam takie rzeczy też stricte w ogóle na prezent dla mojej przyjaciółki, która na pewno to ogląda.
Także no nie mogę wam pokazać wszystkiego. Jeszcze wam chciałam pokazać, że ja mam z tamtego roku w ogóle takie mini świeczki też z Pepco. I ich praktycznie nie odpalałam. Tutaj jeszcze mam chyba w tamtym pokoju, będę musiała zobaczyć, ale mam takie trzy miniaturki. Czekajcie, bo nie wiem, czy będziecie widzieć. O, trzy miniaturki mam. I co? I tyle. Jak zwykle zapomniałam <laughs> dograć zakończenia do mojego pierwszego vlogmasa. Bardzo się z tego powodu cieszę, że w końcu się tak zmotywowałam i naprawdę nagrałam tego vlogmasa sama od początku do końca. Możecie być dumni ze mnie i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaczki, pa!